Czekam właśnie na Pawła i jedziemy znowu łapać poki, znowu nocne łapanie. Tak jakoś wiecie, znowu się wkręciłam trochę jak w wakacje, a wtedy bardzo dużo też jeździłam, łapałam te poki, ale nie nagrywałam. A teraz stwierdziłam, że nie ma tak, jak gdzieś jadę, wiecie, dłużej czy coś, to po prostu biorę ze sobą kamerę i nagrywam, a nie się upierdzielam. My w ogóle, wiecie, z Pawłem mieszkamy obok siebie, ale jak ktoś już mnie dłużej ogląda, to wszystko wiecie. Mamy taki plan, że jedziemy teraz do Tesco. Ono jest do 24, a jest 23:06. Więc jedziemy jeszcze do Tesco i chcemy kupić, w sensie kupić, zobaczymy, czy w ogóle będą rękawiczki. Tylko muszą być takie, wiecie, no żeby ekran tak działał, jeżeli będzie się je dotykało. I słuchajcie, jest bardzo ważna sprawa. W piątek, czyli jutro, bo wy oglądacie ten odcinek w czwartek, ja go kręcę w środę, odbędzie się stream z Pokemonów. Jest taka aplikacja Bigos, która po prostu umożliwia streamowanie poków po prostu przez telefon, że normalnie będzie z kamerką i będzie widać grę, więc będę testować. Jeszcze dostaniecie filmik w piątek rano, dokładnie o której godzinie będzie ten stream, ale myślę, że gdzieś po prostu około 16, 15, coś takiego. Jeszcze godzina wyjdzie w praniu dokładna, więc śledźcie albo fanpage, albo YouTube'a, siema.
Yo guys.
I będziemy razem z Pawłem właśnie streamować poki i w ogóle, no, beka. <laughs> W końcu coś takiego jest, a ja szukam w wakacje takiej aplikacji, ale to wam o niej też opowiem właśnie w tym piątkowym filmiku. Dobra, na razie tu są jakieś same staniki. Stanika to ja nie chcę. Skarpet też nie chcę. Nie, dziękuję, dziękuję. Gdzie coś takiego może być? Ej, przez przypadek znaleźliśmy. Patrzcie, jest.
Amazing.
Jaka beka! Przez przypadek. To tej, chociaż takich grubych ja nie lubię. Ciekawe, czy są takie cienkie. Dla Pawła nie ma męskich.
Muszę tutaj mi nawet sama wiesz co nie wejdzie.
A ja mam takie.
Co dopiero ręka, popatrz.
No. <laughs> Trochę...
Oh my god.
Nie ma serio nigdzie większych?
Nie ma, aczkolwiek możemy jeszcze popatrzeć.
Poczekaj, popatrzmy, bo jak są, to może gdzieś jednak znajdziemy. Dobra, słuchajcie, idziemy teraz do Maka i zobaczcie, jakiego mam Buddy teraz przyjaciela. Wzięłam sobie wielką skałę.
Skąd ty to masz?
Nie wiem!
Jaki zajebisty.
Nie wiem, fajny, nie? Jeszcze go można właśnie upgrade'ować.
Fuck.
I on później jest takim super koksem.
Przyznaj się, robiłaś Pokemony nie ze mną.
Nie, ja go mam chyba jeszcze od jak wtedy łapałam.
Dobra.
I słuchaj, a ty masz dalej tą Eevee na przyjacielu?
No.
Nie opłaca się tego.
Lepiej coś rzadkiego.
Weź coś rzadkiego, bo taka Eevee masz ich od groma łapiesz. I po co ci ten jeden cukierek, jak ją złapiesz i ją...
A to tylko jeden daje?
No.
A.
Jeden, co ileś tam kilometrów.
Ej, to czekaj, ja klikam Buddy.
Bo jak... A!
Popatrz, a mój? Mój ma 5 km, a ile dostanę cukierków za niego?
Jednego. No to się w ogóle nie opłaca. Weź to wywal.
<laughs> Jednego? Nie opłaca się kompletnie.
Weź to wywal. Znajdź coś lepszego. I w ogóle, a ja wiem, czemu ja go sobie dodałam, bo trener Mój powiedział, że on jest świetny, jest najlepszy, nigdy nie widział tak świetnego Pokemona.
Tak dużego Pokemona.
Tak dużego, a będzie jeszcze większy, dlatego go chcę zewoluować jeszcze. Dobra, mówiliście mi też, że mam robić tymi podkręconymi rzucać. No i zobaczcie, i tak rzucam podkręconymi.
<laughs>
Że mi wyleciał gdzieś.
Oh my god.
Nie, ja nie umiem, słuchajcie. Może się kiedyś nauczę, ale nie mam za mało pokeboli w ogóle, szkoda mi po prostu.
Nie dzisiaj. Ej, właśnie, masz Pokebole na zapas? Jak będziemy lura siedzieli?
No trochę mam. Teraz dostałeś chyba też za level jeszcze.
Ja mam, a martwię się o ciebie.
Czemu ty się martwisz o mnie?
<laughs> Martwię się o ciebie.
Ej, dobra, rzeczywiście nie mam dużo, mam tylko 64 Great Balle.
Mówiłem.
Ale tu jest trochę pokestopów, to coś złapię zaraz. Ojej, dobrze się martwiłeś, ja nigdy nie mam, nie?
A.
Dobra, idziemy do tego maka, bo coś muszę zjeść. To jest jakaś kpina. Zawsze jak chcę w nocy przyjechać do maka, to jest zawsze zamknięte. I co my, Paweł, do Gdańska jedziemy? Do Oliwy?
Mhm.
Bo nie mamy innego wyboru, nie?
Let's go to Gdańsk.
No, bo ja w ogóle głodna jestem o tej godzinie, nic w tygodniu nie zjem.
A czym SKM-ką?
Co?
SKM-ką?
Paweł, oszalałeś? Uwaga, uwaga, jest jajko, 5-kilometrowe. Coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego, czego jeszcze nie mam. Proszę, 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 proszę.
Tak! Krewetka. To coś, co potrzebowałaś.
Nie, jaki shit. Czemu taki szaj? Paweł mi zostawił swój telefon, poszedł siku. Miałam mu tu łapać jakiegoś kraba. Zaraz mu zmienimy nazwy Pokemonów. Zmienimy mu, słuchajcie, Jinx. <laughs> Zmienimy to. Jego dziewczyna ma na imię Martyna, to czekajcie, my A, R, T. Będzie Martyna. Martyna też ma blond włosy. Będzie Martyna. Ten będzie... Czekajcie, a ten będzie... Sam stopy. Szkoda, że nie można więcej wpisać. Ten będzie sam stopy. <clears throat> A ten będzie... Mam małego. <laughs> Mam. A, W, A, W, E, G, O. <laughs> Dobra, to starczy. Ciekawe, czy w ogóle zauważy. O nie, patrzcie, Bulbazaur jest tutaj gdzieś niedaleko. O nie, i tam będziemy jechali. Muszę tam wjechać na tą uliczkę i złapać Bulbazaura. Ja go nie mam.
O nie! <clears throat> Robimy tą akcję. Niech ten Paweł szybko w tym, nie wiem, coś tam robi. Nie wiem, co robi. W tej toalecie. O, idzie już. A nie, to jakaś babcia. A nie, to Paweł. To babcia? Nie, to Paweł. <laughs> Miał dziwną czapkę. Dobra, jesteśmy na jakichś kurde wertepach.
Fuck.
I słuchajcie, dwa bulbazaury aż. Boże, wjechałam tutaj, nie wiem już, jak mam stąd wyjechać. Paweł też łapie. Ale beka! I aż dwa, czajcie, w jednym miejscu na placu zabaw.
Oh my god.
Że się zrespiły.
Dobra, teraz będzie, teraz będzie.
Warto było. Nie, mi też wychodzi. Malinka, malinka, malinka. Czekajcie, chyba go ultrabolem zaraz spróbuję złapać.
Mam go, mam go. Złapałem go!
A jeszcze drugi jest. Patrzcie, jak się bije ze mną.
Zimno mi.
Dawać.
Drugiego łapię w środku, już nie będę się bawił.
Dawać, dawać, dawać. Będzie? Dobra, jest. Ultrabolem easy. Easy, easy. I teraz drugi jeszcze. Dobra, dobra, szybko, bo mi ucieknie.
Nie szybko, wolno właśnie.
Nie, bo mi ucieknie, bo wiesz, mi się zalicza, że to mój pierwszy Pokemon jest. I tu jest drugi, o widzicie, jaki schowany?
No super, uciekł mi, super.
Uciekł ci?
No, dzięki, nie?
O nie, to mi też może uciec. O nie, jeszcze mi się coś zacięło, muli mi.
Wykrakałaś.
Nie, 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 nie. O dobra, muliło się. I dobrze, za karę masz. Mi też nieraz uciekało. Trzeba było malinkę mu dać.
Dałem.
Dobra, łapiemy. Będzie drugi? Kurde, takiego spamu to ja nigdy. Mi też uciekł!
Serio?
One mają chyba...
Zaprogramowane?
Muszą mieć jakoś zaprogramowane.
A dałaś mu też malinkę?
Mhm, i łapałam ultrabolem i trafiłam.
Wiesz co, postawili dwa, żeby zwabić dzieci na plac zabaw, a potem jeden łapie, a drugi ucieka.
Ale jakie...
Świństwo.
Bez sensu. Się podnieciłam, że dwa, a i tak, no dobra, dobrze, że chociaż ten jeden, nie? Bo byłoby mi smutno, jakby obydwa uciekły. A teraz jeszcze nie wiem, jak stąd Paweł wyjechać.
Tyłem.
Tyłem, nie? Będzie ciężko.
Będzie ciężko.
<laughs> Będzie bardzo ciężko.
No do przodu nie, bo jest plac zabaw i rozjedziesz dzieci.
No co ty nie powiesz i są schody.
Biedne dzieci rozjedziesz, wiesz, tędy.
<laughs> Ale beka, słuchajcie. W ogóle jechaliśmy też tak dosyć powoli, bo sprawdzaliśmy, czy się na radarze nic nie pojawiają jakieś Pokemony. I <laughs> policja mnie zatrzymała, bo jechała za nami.
Kurde. Ja. Będziemy jak Wardęga, nie? Będziemy jak Wardęga.
Dołóż czekaj te Pokemony.
Patrz, idzie.
A się okazało, że mi z tyłu jakieś jedno światło nie działa. I <laughs> musieliśmy się zatrzymać. No wiecie, wszystko miałam, wszystko grzecznie, dowód. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Starszy posterunkowy Michał Morawski, komisariat Policji Gdynia, Śródmieście.
Aha.
Lewy przód pani nie działa i lewy tył, no.
Naprawdę?
Włączy pani silnik i ten.
Aha.
Dobra. Polisy pani nie ma?
Aha.
Tutaj nie ma też pani polisy.
O kurde.
Prawo jazdy, dowód rejestracyjny poproszę.
Dobra. O kurde, ale lipa.
Obowiązkowe ubezpieczenie OC.
No i on też prosił o ubezpieczenie, a ja sobie zrobiłam teraz tak, że po prostu na Dropboxie, na telefonie zapisałam sobie po prostu ten plik tej polisy. No i on, ja mówię, że dobra, to chwilę, bo muszę poszukać. On sobie poszedł do samochodu, zaczął to sprawdzać. Ja tego szukam, kurde, nie mogę. Jeszcze ręce mi się zaczęły trząść, się trochę zestresowałam, bo już myślałam, że mi mandat i tak dostanę za te światła, nie? Niedziałające. A później on przychodzi, słuchajcie, drugi raz, ja tego szukam.
Weź to ubezpieczenie znajdź, bo nam dowalą jeszcze karę jakąś.
Nie, mam, spokojnie.
Na pewno?
Znajdę, w końcu znajdę.
Dobra.
Jak nie, to na poczcie znajdę. Nie ma, ja mówię, dobra, wchodzę na pocztę, bo wiem, że tata mi tą polisę wysyłał, muszę ją tam znaleźć, jeszcze pamiętam mniej więcej, jakiej to było daty, tak, kiedy mi wysłał. Ja mówię mu, że tego nie znalazłam, mówi, dobra, to jeszcze wracę do samochodu, no niech jeszcze pani chwilę poszuka, ale musi pani znaleźć, bo będzie 50 zł mandatu. No to ja już szukam, mówię, Aga Boże, znajdź to! Nie mogę, Paweł już się prawie posikał, bo mu się szczać chciało. Teraz poszedł na stację i udało mi się znaleźć. I żadnego mandatu nie dostałam. Wszystko w ogóle okej, spoko, oddali mi ten. Miły pan policjant był. Nie dusił mnie, słuchajcie, nic. Aż mówię, zdziwiłam się, że wiecie, że i tak będę mieć mandat za światła, a jeszcze mi dowali mi po prostu za to, wiecie, ubezpieczenie polisy, gdybym nie znalazła. Ale nic się nie stało. A mówiłam, że takie nudne to polowanie dzisiaj, no i proszę bardzo, są wrażenia na koniec. Ale wydaje mi się, że po prostu nas dlatego zatrzymali, bo coś właśnie było z tym światłem, że do końca nie działa. I po prostu, wiecie, jest godzina późna i oni sobie pomyśleli, a zatrzymamy ich, bo możliwe, że coś podejrzanie. A jeszcze w miarę wolno jechaliśmy, a przeważnie, wiecie, przeważnie jak ludzie, którzy są pijani czy coś, oni przeważnie wtedy właśnie jeżdżą bardzo ostrożnie, jeżdżą bardzo powoli. Bo wiecie, no nie będą pędzili, bo takiego co pędzi od razu zatrzymają. A ten co jedzie wolno, to niby wiecie, nie robi przypału, ale jak jedziesz już za wolno, to wtedy i tak masz przypał. No i ale nic się nie stało, bo my wszystko grzecznie, wiecie, no bardzo grzeczni. Pokemony szybko wyłączyłam, żeby nie widzieli, że łapałam. Czy coś w ogóle, że miałam odpalone, bo ja nie łapałam w trakcie jazdy, ale że miałam w ogóle odpalone, no szybko to schowałam. Ale beka, a dobrze się nic nie stało. O nie, chyba ten dzień jednak się robi coraz lepszy. Zobaczcie, co się pokazało. Ten, co tak liże sobie fajnie coś. Tylko gdzie on jest?
U góry, Aga, chodź u góry.
Pokazywało, że tutaj, ale pewnie gdzieś trzeba wyżej podejść.
Jeszcze wyżej.
Gdzieś wyżej, gdzieś wyżej. Jest! Mam go!
No, musisz iść kawałek wyżej. No idź tam kawałek jeszcze wyżej, to gdzieś będzie.
Nie ma.
O Boże, mój ma tylko 55 CP.
Może tutaj muszę iść.
No może tam, idź, szukaj, mi pokazało. O ja! Słuchajcie, w ogóle tam przed chwilą jeszcze przyjeżdżaliśmy i tam było tyle Pokemonów, chyba z 8. Złapał się? Złapał się! Easy, wiedziałam, że się złapie. To jest Lichtung, tak? Lichtung, Achtung?
Kręci się.
Ale super.
Mam! 700!
O Boże, Paweł, jak cię było słychać. Cicho, ludzie śpią tutaj.
Ludzie śpią? A ja łapię Pokemony.
Tak. Super, udało się, chociaż coś konkretnego.
Kiedy ludzie śpią, my łapiemy Pokemony.
A ile miałeś CP?
700.
Naprawdę?
<laughs> Ja miałem 700, no.
A ja 55, pozdro.
No i widzisz, to jest właśnie sprawiedliwość.
Pozdro.
Tak to jest, jak się bez światła jeździ i policja nie chce cię udusić.
<laughs> Nie. Dobra, ej, to chyba teraz już się żegnamy po raz już nie wiem, który, chyba trzeci.
Teraz się z wami żegnamy. Po raz prawie się zwaliłem. Po raz setny.